Cześć, witam Was w nowym filmie i jak widzicie po tytule przychodzę do Was z update'em. Wiele z Was prosi mnie już od jakiegoś czasu, żebym powiedziała, czy coś się zmieniło, jeżeli chodzi o sytuację Mariny Joyce oraz Eugenii Cooney. To są dwie oddzielne sytuacje, ale tak naprawdę nie ma co tu za dużo mówić, więc stwierdziłam, że wypowiem się na temat dwóch dziewczyn w jednym filmie. Zacznijmy od Mariny Joyce, która po długiej nieobecności na YouTubie wróciła. Wstawiła po prostu jak gdyby nigdy nic haul. To są filmy, które ona bardzo często wstawia, pokazując ciuchy. I co jest bardzo zauważalne, to że zeszczuplała. Marina wygląda na dużo szczuplejszą, ale nie na niezdrowo szczupłą. Po prostu trochę schudła i to widać na jej buzi, w ramionach. No i biorąc pod uwagę, że nosi ona dosyć skąpe ciuchy, widać tę różnicę. Tutaj teraz zobaczycie, jak ona wyglądała parę miesięcy temu, a jak wygląda teraz. Jeżeli chodzi o jej zachowanie, zdecydowanie jest ono bardziej naturalne. Ja zauważyłam, że zachowuje się ona jakby tak, jest to wszystko takie bardziej szczere, chociaż to jest może złe słowo, ponieważ była ona zdiagnozowana ze schizofrenią. Przepraszam, jeżeli źle to wypowiadam, zawsze mam z tym problem. Ale wiecie, o co chodzi. I po prostu kiedyś było to bardzo niepokojące w sposób, w jaki ona patrzyła w kamerę, te oczy były taki wytrzeszcz, było wszystko, ruchy jej były bardzo nienaturalne, w sposób, w jaki ona mówiła, było to wszystko takie niekomfortowe. A teraz, słuchajcie, jest to wszystko o wiele bardziej naturalne, wydaje się ona być o wiele bardziej szczęśliwsza, pozytywna i jest coraz bardziej taka, jak była na początku swojej kariery na YouTubie. O wiele bardziej komfortowo ją się ogląda i widać, przynajmniej z tego, co możemy zobaczyć na filmie, że jest z nią lepiej, że jest z nią lepiej po prostu psychicznie.
Look, I have an alien on my jumper. This jumper is from Sammydress. The link will be in the description for Sammydress, so go check them out now. They're really cool. I love the flowers all over them. They're such a cool design and they're such a good fit. This is like 25, the fit. But yeah, I love these jeans. I think Dolls Kill jeans are absolutely the best. They're
Nie ma do tego żadnej otoczki, żadnej nowej dramy, ludzie nie wyłapują żadnych dziwnych słów, czy jakichś postaci w jej oczach, czy różnych rzeczy, które były kiedyś wyłapywane. Więc jeżeli chodzi o update, co się dzieje z Mariną, no to chyba wszystko jest okej, nie ma żadnych dziwnych sytuacji. Dziewczyna wydaje się zdrowsza, szczęśliwa. Przejdźmy do Eugenii Cooney. Tutaj niestety nie ma dobrych wieści, ponieważ po wielkim powrocie i filmie z Shane'em Dawson, w którym powiedziała ona, że była właśnie w specjalnym miejscu, żeby walczyć ze swoją anoreksją, walczyć ze swoimi demonami. Wyglądała dużo lepiej, była ta pozytywna energia, wszyscy myśleli, że jest dobrze, bo dziewczyna była niesamowicie szczupła. Nigdy nie przyznawała się do tego, że jest chora, ale to jest po prostu nieuniknione, że ludzie to widzieli, no przecież to było widać, to było po prostu widać, że jest coś nie tak. No i właśnie w dokumencie z Shane'em przyznała się, że tak, że jest lepiej. Nawet zaczęła pokazywać w swoich filmach, że je.
Czego nigdy nie robiła. Eugenia Cooney tyle lat jest na YouTubie i nigdy nie pokazywała nic związanego z jedzeniem, to nie było w ogóle nic, po prostu nie pokazywała tego. Wszystko wyglądało na to, że jest coraz lepiej, że jest coraz bardziej zdrowsza, że udaje jej się walczyć z tak okropną chorobą, jednak teraz możemy zobaczyć, że na przestrzeni ostatnich paru miesięcy niestety jest gorzej.
Hey guys, it's Eugenia. So today I wanted to do a Kingdom Hearts Kairi cosplay video. Hi guys! So I know I haven't posted a video in a very long time, so it's kind of awkward now, honestly, trying to like film a video and knowing like what to say and all that. Nice, like I actually feel like my lips have been like a little bit dry right now. That probably is actually still kind of weird since it's like raining. You wouldn't really think my lips would be like dry, but I don't know, my lips just get kind of dry, I guess, sometimes. I guess it's just kind of one of those times. Yeah, but
Eugenia jest tak samo szczupła, jak była na początku. Tutaj obojczyki, wszystkie kości są widoczne, jej ramiona są niesamowicie szczupłe, ale Eugenia, wypowiadając się na ten temat, powiedziała, że wszystko jest okej, że jeżeli chodzi o całą sytuację na świecie z koronawirusem, to ona nie jest jedną z osób, które są bardziej na to narażone. Uważa, że jest jak najbardziej zdrowa i że nic się nie zmieniło, ale niestety widać, że jest ona dużo, dużo szczuplejsza i znowu zaczyna być to bardzo niepokojące. Jej głos, była też cała sytuacja z jej głosem, że on był bardzo piskliwy i po tym, jak wróciła ona właśnie z ośrodka, to ten głos był mniej piskliwy. Wiele ludzi mówi, że powodem tego, jak ona się zachowuje, jest jej mama. Eugenia miała bardzo piskliwy głos przed pobytem w tym ośrodku. Potem ten głos się troszkę zmienił i to podobno jest coś związanego z psychiką i z tym, i z relacją pomiędzy nią, jej mamą, no i relacją z anoreksją. Ja mówię o tym w ostatnim filmie, mówię wam o całej historii Eugenii i jej powrocie. Odsyłam was do tego filmu. I ten głos potem się właśnie zmienił, już było lepiej, a teraz ten głos jest znowu bardziej piskliwy. Ona ma bardzo często takie oczy, które widać, jakby płakała, albo po prostu takie przeszklone. No i głównie to, że jest po prostu niesamowicie szczupła i ona z tego nic nie robi. Jeżeli odpowiada na jakiekolwiek komentarze, to mówi, że wszystko jest okej, że jest nadal coraz lepiej, no ale to widać, tego się nie da ukryć. Więc słuchajcie, prosicie mnie cały czas właśnie o update, jeżeli chodzi o te dziewczyny. Nie ma nic nowego. W sytuacji Mariny widać, że jest lepiej. Mam nadzieję, że będzie tak dalej. Jeżeli chodzi o Eugenię, no to niestety nie jest lepiej. Widać, że nie jest lepiej. A najgorsze jest to, że ostatnim razem ona była w tym ośrodku dzięki swojej przyjaciółce, która postanowiła poświęcić przyjaźń, prawie że ją zmusić, żeby ona poszła do tego ośrodka. A teraz jest coraz gorzej, na całym świecie mamy kwarantannę. Nie ma ona też już tych osób, którym tak bardzo zależało dookoła siebie. Mieszka ona z mamą, Ale jeżeli znacie tą całą historię, to wiecie, że jej mama ani ona nie uważają, że jest nic złego. Uważają, że Eugenia po prostu jest szczupła, że to jest naturalne, jak ona wygląda, więc tutaj raczej pomocy nie będzie. Zanim Eugenia poszła do ośrodka, jej mama też mówiła, że nie możesz mnie zostawić, bo nie możesz mnie zostawić samej, bo ja mam chore serce, więc Eugenia zawsze miała ten strach, że nie może odejść, nawet żeby sama się wyleczyć, bo po prostu jest jej mama. Jak wiele internautów, mam nadzieję, że Eugenia wyzdrowieje, że uda jej się wywalczyć z tą okropną chorobą, jaką jest anoreksja, ale cała sytuacja ogólnie świata i wszystkiego, co się dzieje, może sprawić, że może być tylko gorzej. Tyle, jeżeli chodzi o update'y, słuchajcie, obydwie dziewczyny wstawiają filmy, Eugenia regularnie, Marina Joyce dopiero powróciła. Zobaczymy, co będzie dalej. Mam nadzieję, że obydwie dziewczyny wyzdrowieją stuprocentowo, będą czuły się dobrze, będą zadowolone z życia i nie będzie im nic zagrażało. Tym bardziej w tych trudnych czasach teraz, kiedy bardzo łatwo jest zachorować, mieć jakieś, wiecie, większe problemy psychiczne. Wszyscy siedzimy w domu, niektórzy sobie z tym po prostu nie dają rady, więc mam nadzieję, że wszystko będzie z nimi ok. No i to było na tyle, słuchajcie, na taki szybki update, jeżeli byliście ciekawi, bo tak jak mówię, wiele z Was mnie o to pytało. Subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!